Na temat psychologii ekspresji napisano już wiele opasłych tomów i nie ja jestem ekspertem w tej dziedzinie, ani autorytetem. Mogę jedynie opowiedzieć o własnych przeżyciach i odczuciach, jakie towarzyszyły mi w spotkaniu z artystą i z jego dziełem. Każdy ma swoją opowieść i warto każdej z tych opowieści posłuchać. Tak mówią słowa znalezione w kościele w Baltimore, pochodzące z 1682 roku. Ta opowieść, którą przedstawia nam artysta, jest opowieścią szczególną, fascynującą i niezwykłą. Mówienie o swoich stanach psychicznych, o swoich przeżyciach psychicznych, szczególnie trudnych, jest w naszym społeczeństwie tematem tabu, jest niepopularne. Na ogół wszyscy zapominamy o tym, że przeżywanie różnych sytuacji trudnych jest koniecznym warunkiem rozwoju naszej osobowości. Zapominamy, że dezintegracja może być pozytywna. Trudno jest mówić prawdę o sobie. Artysta w swoim dialogu ze światem przełamuje istniejące bariery, wyrywa się z ram rzeczywistości. Jego obrazy zyskują jednak autentyczność, zyskują prawdę o jego osobie, są odbierane jako pełne napięcia i emocji. Tak jest też i z tym obrazem, który od Pana otrzymałem. Z elementów roślinnych, zwierzęcych zaczynają krystalizować się tam myśli, uczucia, rodzi się człowiek. Człowiek, który do końca nie może zostać poznany i zrozumiany. Przypomnijmy sobie, jak na ten temat pisał Antoni Kępiński, wielki psychiatra i humanista. Jeśli psychiatra stawia sobie ambitny cel poznania drugiego człowieka, wówczas z góry musi przyznać się do klęski. Cel bowiem mieści się w nieskończoności. Im bardziej się do niego zbliżać, tym dalej on ucieka. Można użyć porównania, że jest to pogoń za słońcem tonącym w morzu. Wydaje się, że wystarczy przepłynąć kilka kilometrów, by dotknąć złocistej tarczy. Może jednak bardziej niż słowa rzeczywistość osobowości twórcy oddają jego obrazy. Te obrazy, przez które Marian Subbotko opisuje nam siebie, malując świat swojego wnętrza.
Wieczór w Polsce zapada wcześnie. Ulice pustoszeją, życie miasta zamiera. W swojej szklanej klatce bawią się jeszcze artyści i ich przyjaciele. Coraz mniej liczni obserwatorzy traktują ich z łagodnym pobłażaniem. Może podświadomie czują, że bez takiej kolorowej, rozbawionej gromadki życie byłoby jeszcze bardziej szare i smutne. Święto wernisażu dobiega końca. Jutro wstanie zwyczajny dzień. Artysta, który obnażył przed światem swoją intymną tajemnicę, może powrócić do swojej samotni i zacząć od nowa. W sztuce wciąż zaczyna się od nowa. Jeśli nie, znaczy, że artysta jako twórca już odszedł. Tak jak nie wiem, skąd przyszedłem, nie wiem, dokąd idę. Wiem tylko, iż opuszczając ten świat, na zawsze wpadam albo w nicość, albo w ręce rozgniewanego Boga. Idę, nie wiedząc, która z tych dwóch możliwości stanie się moim wiekuistym udziałem. Oto mój stan, pełen słabości i niepewności. Wniosek z tego wyciągam, iż wypadło mi spędzać wszystkie swoje dni, nie dociekając, co mnie czeka, albo czekając na nicość w zastępstwie Bożego gniewu. Blaise Pascal.